Ludomir Sleńdziński, Kwiat paproci, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć. Olej, płótno, sklejka osiemdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów. Na tle monochromatycznego, granatowego lasu widzimy dwie niewiasty, całe złote, rozświetlone blaskiem kwiatu paproci, które odnalazły pośród ciemnej nocy. Ta z lewej strony, przedstawiona z profilu, przygląda się roślinie ze skupieniem i spokojem. Kobieta ukazana en face, na wprost, wyraża emocje, radość pomieszaną z niedowierzaniem. Pochyla się nad kwiatem, a jego blask i ciepło odbijają się czerwonym światłocieniem na jej dłoniach i twarzy. Bardzo ciekawe jest tu ograniczenie kolorystyki i studiowanie wzajemnego wpływu na siebie barw sąsiadujących. Artysta sobótkową scenkę zamknął malarską ramą i pionową sygnaturą. Warto zwrócić uwagę na kuliste wydrapania w mokrej malaturze nad głowami postaci, jakby artysta chciał podkreślić pozaziemską energię towarzyszącą tej nocy.